Witam kolejny raz na pasiece. Dziś mamy czwartek, więc minęło pięć dni, odkąd odkłady yy, zostały założone. Zobaczymy dziś odkłady, wszystkie cztery po kolei, jak tam rodzinki sobie w nich radzą. Czy pszczoły czasem nie zostały zrabowane, no bo to różnie bywa. Ale to zobaczymy za chwilę. Ja sobie zrobię przegląd uli, a potem zacznę zabawę z odkładami. No więc do zobaczenia za chwilę. Zaczynamy patrzenie, co my tu mamy w tych ulach. Ciasto, jak widać, jest. No coś tam chyba zostało wygryzione, ale nie za wiele. No i zobaczymy, czy odkład ma się dobrze. No tak. O kurde, jakieś ścisłem pszczoły. Dobra. Widać, pszczoły zlizują ciasto, więc jest dobrze. Okay. Węza nieruszona, no to nie dziwota. Dobra, lecimy po kolei, zobaczymy. To trzeba wszystko przeglądnąć, bo tu będzie mateczników na pewno nabudowanych. Jakiś tu jest noszony, jak widać, trutni trochę tu przeniosłem, muszę je wszystkie skasować. Ale to sobie zrobię poza filmem. Dobra, mamy kolejną rameczkę. O dziwo nie ma ani jednego matecznika jeszcze. Może pszczoły już nie miały na czym wybudować. Przynajmniej na tej ramce. Ale są mateczniki. Larwy są, więc trochę jeszcze tego będzie. I to jest kolejna rameczka. O, i tak widać. Mamy tu trzy mateczniki, zaraz wam to pokażę. Z drugiej strony tu jest jeden, ale tu na pewno jest niezaczerwiony. Bo tu jajka nie było. Ja sobie to zaraz poza kadrem jeszcze powycinam te trutnie. I tu mamy, jak widać, jeden, drugi i trzeci matecznik ratunkowy. Zaraz wam to pokażę. Słabo mi to widać, przynajmniej mi. Ale pszczoły już się tam tym matecznikiem zajęły. Dobra, mniejsza z tym. Matecznik jest, to jest matecznik ratunkowy. Larwa tu jest bardzo mała. Hop. Dobra, jest wyjęta, więc jest git. I tu mamy kolejne dwa mateczniki. Teraz ja już je otworzyłem.
Larwy tylko wyjmę. Hop, z częścią mleczka. Jedna i druga. Nie ma tu zbyt wielu mateczników, więc nie było zbyt dużo jajek. Ale mleczkiem oni, one sobie tutaj poradzą z mleczkiem. Nie widzę tu za dużo jajek, jest jakiś larw parę, ale to są już takie starsze larwy, więc no. Myślę, że tu już raczej pszczółki nie poszaleją, jeśli chodzi o, tu mam jeszcze wygryzającą się pszczółeczkę na końcu, że w tym momencie pszczółki już nie poszaleją tutaj z matecznikami ratunkowymi. No ale zobaczymy, jak będzie. Tu mamy hoffmanowską ramkę z pokarmem. I tu też było, też troszeczkę było mateczników wrzuconych, więc nie wrzuconych, tylko jajek, więc pszczoły sobie też tu jakiś matecznik podciągnęły jeden, bo jajka jakieś były. Jest świeżutka larwa. Ze dwa dni max ma, ale już jej nie ma. Dobra. Czyli tak wygląda pierwszy odkład. W tym odkładzie jest yy, więcej i ramka z wodą. O, jeszcze coś się świeci. Czyli cała woda, a tu już jest odbudowana, została w większości wypita przez pszczoły. Ale pszczoły już też latają, więc to nie ma się czym martwić. Dobra, to jest pierwszy odkład. Ja tu idę trutnie jeszcze skasować i widzimy się przy drugim. Jest drugi odkład. Ciasto to samo położone. I pszczołki ładnie wygryzają. Tyle, że teraz bym sobie to tak zostawił, bo dużo pszczół mi przedtem zostało na powałce. A wyciągnę sobie to tak. Węza nieruszona. Nie dziwię się. Będą chciały, to będą robiły. Dobra, co my tu mamy? Też jest dość sporo trutni, no bo jak widać komórki trutowe były. Tu mam matecznik, ale tu na pewno nie jest zaczerwiony. Z drugiej strony również mamy jeden matecznik, ale ten też nie jest zaczerwiony. Jest tylko wybudowany. Matki nie ma, więc raczej nic to tu nie zostanie zaczerwione. Ba na pewno, chyba że jakaś rójka wleci z matką. Mamy drugą stronę, drugą rameczkę. Również nie widzę tutaj, żeby tu było jakakolwiek zaczerwiona. O, są dwa mateczniki. Jeden, drugi. O, pszczoły jak widać zgryzają trutnie, bo to jest zgryziony oprzęt trutowy. Ok. Matkę mamy jedną. Tu mamy drugą larwę i trzecią mamy tam gdzieś.
No to trzeba tylko powyjmować larwy i szkoda. No ale niestety tu był gdzieś jeszcze trzeci. Tylko mi gdzieś uciekł. A tu jest, od tu go karmią pszczoły. To jest larwa. O, widzicie, tak, trochę mleczka pszczelego. Okay, tu jest jeszcze jeden matecznik. No tam jest larwa jakaś. No to już jej nie ma. Czyli jak widać, tu są cztery już. No ale tu widać pszczoły miały z czego pociągnąć. Tak samo również i tu trutnie zostaną skasowane. Tu jest jedna ramka mniej, bo w tamtym, tamten powstał po prostu ze słabszej rodziny, z najsłabszej rodziny i stamtąd właśnie nie chciałem za bardzo zbierać, że tak powiem. Jak widać, tu większość pokarmu została już pyłkowego wyjedzona. No ale część zgryziona. Ale nie jest jeszcze źle. Dużo tu jest martwych pszczół. Coś mi się zdaje, że na dennicy jest dość dużo martwych pszczół. Pszczół jest dość nawet dużo, wody nie ma. Tu będzie tu trzeba, no ale właśnie to mi się zdaje, że te pszczółki nie są typowymi pszczółkami. Tutaj. Dobra, mamy. Jest mała, czarna, jest całkiem inna. Mi się zdaje, że ten ul mógł zostać zrabowany. Wyciągnę wkład, wciągnę w wkładkę dennicową, ale nie mam jak tego rozkręcić, żeby to wyjąć. Dobra. Czyli tak mówię, no jest tam, no jest tam trochę sporo tych pszczółek, ale musiałbym podnieść korpus, żeby to wszystko rozebrać. A za bardzo mi się nie chce. Jest tych innych pszczółek trochę dość dużo, ale to nic. Dobra, zobaczymy. Jak na razie ciasto pszczoły mają. Tak mówię, trudnie do skasowania w drugim, w drugim, w drugim, w drugim tym odkładzie i widzimy się przy kolejnym. Mamy trzeci odkład. Opa. Ło! Jak widzicie, tu pszczoły już naprawdę, no ale to jest odkład zrobiony z, z tej piętnastki. Okay. Ten chyba odkład był pokazywany. To właśnie odkład był jeden z silniejszych, który stworzyłem. Jak widać, pszczoły też tu już dość sporo tego pyłeczku sharatały. Wow! Z tej strony nie ma, ale z tej strony, jak widać, trochę węzy zaczyna się już odbudowywać. Więc to jest ładny odkład. Tu trutni też na pewno już będzie trochę.
Tada. Mamy tutaj, jak widać, wygryzających się sporo pszczółek. O, te pszczoły, nie wiem czy to widać, ale jakiś nakrop już noszą, więc lotna pszczoła jakaś tu już jest. Chociaż tu chyba też widziałem jedną pszczółkę. Pszczółeczkę z... To mi tu wygląda na dość... Wyrwę to, bo to wygląda jak matecznik. Taki mniejszy, ale jest. On jest dość głęboko tam zawsze. Dobra. Lepiej, żeby matki nie było, wyrwiemy. Pszczółki się tu już wygryzają w większości, więc jak odbudują te pszczoły węzle, dostaną kolejną. I dzięki temu szybko wymienię sobie te starsze ramki, chociaż one i tak nie są tu za mocno starsze. Okej, zobaczymy, co my tu teraz mamy. Jest. Wow, mamy dwa już zasklepione mateczniki, więc pszczoły tu nie próżnowały. W sumie trzy. Wow, mateczników tu jest. Tu mamy jeden, drugi, trzeci zasklepiony. Na dole jest kolejny, więc pszczoły tu nie próżnują. I naprawdę ładnie zaczyna, to już ładnie zaczerwiły. A nie zaczerwiły, tylko zrobiły mateczniki od razu. No, to wszystko muszę skasować. Te zaczerwione również, już są dość duże larwy. Jak widać, to jest już larwa zasklepiona była. To jest larwa królowej. No, wypadła mi, teraz ją będzie ciężko wyrwać. Dobra, larwa królowej tak wygląda. Hop. Z jednego zasklepionego. Teraz to wyrwiemy ten drugi. Jak widać, pszczoła wraca i matka wyląduje. Tu mamy dwa kolejne, w tym jeden zaczerwiony i zasklepiony. Hop, mleczko wyciskamy i tu jest, jak widać, kolejny matecznik. No to jest taki bardzo malutki. To jest bardzo malutki matecznik, bo to jest matecznik ratunkowy. On by był tylko na chwilę i potem po matce zostałby szybko. O, jest tu pszczółka. Znalazłem ją. Jak widać, tutaj mamy pszczółeczkę z pyłkiem, więc coś tu już noszą te pszczoły. A tu jeszcze nie zauważyłem. Dobrze, że jej szukałem, bo tu mamy jeszcze jeden matecznik zasklepiony. Dobra. Grunt by to wyrwać wszystko, bo we wtorek najprawdopodobniej przyjdę na pasiekę wyczyścić to jeszcze.
Po prostu wyczyścić to i później już będzie reszta robiona. Tu była ramka z pokarmem, jest odbudowywana. Tu jest jeszcze trochę pokarmu. Trutni na szczęście tu akurat w tym nie ma zbyt wiele, więc jest dobrze. I tu mamy ramkę z wodą. Coś tam jeszcze tej wody tu. O cholera. Dobra, jak widać coś nam tu zapleśniało, więc tą rameczkę po prostu wywalam. Strzącham pszczoły z niej i ta rameczka, no jest, ma trochę jeszcze wody. Dobra. Ma wody, ale tak jak mówię, no coś zapleśniało, więc niestety, ale tej rameczki już tu nie włożę. Będę następnym razem to przyniosę kolejną. Pszczoły jakieś tu są, które coś noszą, więc widzicie to jedno, drugie miejsce zapleśniałe. Rama idzie do wywalenia. Czyli mamy jednej ramki tutaj mniej. No ale to nic, nie mam ramek, bo nie myślałem, że będą aż takie tu komplikacje. Przyniosę następnym razem rameczkę, to, to się włoży. Suszu jeszcze mam parę sztuk z miodu, więc ale w sumie te już odbudowywują sobie tu wędzę, więc jest git. Dobra. Ok, kolejny odkład przeglądnięty, czyli został jeden. No niestety ramka jakimś sposobem tu zapleśniała, więc tak jak widzicie, do wywalenia od razu, bo nie bawimy się w żadne takie rzeczy, żeby coś zostawić. Pszczółki sobie to wyczyszczą. Nie ma. Przenosimy się do ostatniego odkładu. Dobra, jest odkład, ostatni odkład. Okej, tu pszczółki. No, coś tam ciasta wygryzły, ale nie jest to jeszcze tak za wiele. Zaraz zobaczymy. Gryź gryzą ładnie. Tu też widzę troszeczkę pszczółek jest na dennicy, więc zapewne mierzyły się z czymś. No. Nie wiem, czy to widać, ale tu jakieś ich zalążki już odbudowywania węzy są. I tu były ramki, chyba też nie było zbyt dużo jajek, ale tu były ładnie zaczerwione ramki. No był, no tu było coś na pewno. Tu są mateczniki, jeden i drugi. Mamy dwa. Więc muszę to wyjąć, larwy. O, pszczoły tu się robią troszeczkę niespokojne.
Wow. Wiem, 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 uciekać mi stąd. Muszę tą drugą larwę wyjąć. Dobra. Tu był jakiś matecznik, ale go rozerwałem, był przylepiony chyba z drugą ramką i uległ zniszczeniu. Dobra, jak widać pszczół to będzie ładna ilość. Lecimy do kolejnej rameczki i w kolejnej rameczce, a tu był matecznik, jest druga część tego matecznika. Jak widać tu jest, jest tu larwa, więc czas się jej pozbyć. Tu mamy pszczółki, które się wygryzają. Dobrze. I tak jak myślałem, dużo pszczoły tu już nie zostało, czyli większość się wygryzła. Pokarm mają, więc jest dobrze. Tu był pokarmowa rameczka była. Też już jak widać w większości wyjedzona. No, tu jest jakiś matecznik, coś pokombinowany, ale nic z tego tu nie będzie. No, jest kolejna rameczka, niedługo będzie. No nie wiem, czy widzicie to na dnie, ale tam na dnie też jest dość sporo martwych pszczółek, więc tak myślę, że też. I ostatnia kontrola rameczki. No, wygląda dobrze. Czyli jedna rameczka coś tam zapleśniała, reszta jest dobra. To jest wyjedzone, w sumie to już możemy, w sumie damy to już tak. Ta ramka i tak idzie do wywalenia. Jest to hoffmanowska ramka. Dwie jeszcze takie mam, więc dwie będę musiał usunąć. Hop, hop. Ok. No i tak jak widać, odkłady raczej mają się dobrze. Jak na razie jest wszystko ok, przynajmniej dla mnie. Ciasto jest wyjadane, więc następnym razem już będzie widać dziurę jak w tym poprzednim. Hop. A więc nic, teraz tylko czekać, aż matki przyjdą. I to będzie kolejny film z tym. A potem już będziemy patrzeć na pozostałe rodzinki również. Jak to będzie wszystko wyglądać. Jak na razie odkłady mają pięć dni. Mają się dobrze. <clears throat> Jak widać, wszystko z nimi jest dobrze. W dwóch odkładach jest trochę więcej martwych pszczółek na tych siatkach dennicowych, ale to ja będę poddawał.
Matkę pszczoła mi tu wleciała pod kaptur jakimś cudem. Nie wiem, którędy. Mam nadzieję, że nie ma w nim dziury, ale to mniejsza z tym. Tak, kończę na dziś pracę, więc zaraz sobie to wszystko zobaczymy. Jeśli oczywiście się podobało, zachęcam do klikania łapeczki w górę, subskrypcji, bo we środę mija będzie, będę miał matki. Tak, najprawdopodobniej we środę będę miał matki, więc będę się starał o to, żeby je tu jak najszybciej włożyć. We wtorek przyjdziemy zaglądnąć jeszcze do odkładów, żeby sprawdzić, jak wyglądają po prostu odkłady, czy nie mają mateczników, bo jak we środę poddam matki, no to żeby pszczoły je już w klateczkach się z nimi oswoiły i je mogły przyjąć. A więc tyle w tym filmie. Trzymajcie się i cześć.